Witajcie, kochane dziewczyny, w ten kolejny sobotni poranek. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy i do wspólnego rozważania Słowa Bożego. Przygotowałam dzisiaj dla Was fragment z Psalmu dziewiętnastego, piętnastego wersu. Przyjmij, Panie, me wyznania i myśli, które noszę w sercu. Ty, moja opoko i mój Odkupicielu. Jakie myśli nosisz teraz w sercu? W Księdze Przysłów jest fragment o tym, który mówi, że takie, jakie myśli człowiek ma, takim jest. To myśli decydują o tym, jak będzie wyglądało twoje życie. Najpierw rodzi się myśl, a potem jest słowo, a potem jest działanie. Tak jak drzewo poznaje się po owocach i dobre drzewo wydaje dobre owoce, a drzewo złe wydaje owoce złe, tak samo i człowiek, którego myśli są złe, negatywne, będzie wydawał złe owoce. Jego życie będzie przepełnione negatywizmem. A człowiek, który ma dobre myśli, będzie wydawał dobre owoce. Jego życie będzie przepełnione optymizmem i radością. Nasz umysł jest polem walki. Toczymy nieustannie walkę o to, jakie myśli wybierać. Czy wybierać myśli dobre, czy wybierać myśli złe. Tej walki nie to-, nie toczymy z ciałem, ale tak naprawdę do, toczymy ją z siłami ciemności, z diabłem, który doskonale nas zna i wie o tym, że najlepiej by było dla nas, gdybyśmy właśnie myślały o tym, co negatywne. On wie, czego się najbardziej boimy, on wie, przed czym drżymy, on wie, w jakich sytuacjach czujemy się niepewnie i przez wiele lat pomalutku, pomalutku sączy nam jakieś słowa, czy jakieś właśnie negatywne myśli i buduje w naszym umyśle twierdze warowne. Twierdze warowne to są stałe, jakieś utarte nawyki myśleniowe, schematy myśleniowe na nasz temat. Twierdze warowne, które trzymają nas w niewoli i nie pozwalają, byśmy wypełniały Boży plan, byśmy żyły pełnią życia. One zatrzymują nas i blokują jakiekolwiek nasze działanie. Taką twierdzą warowną może być na przykład myśl: nie będę niczego zaczynać, bo i tak mi się nic nie uda. Małżeństwo mojej babci, mojej mamy było nieszczęśliwe, to moje na pewno też będzie nieudane. Moja babcia i mama chorowały na raka, to ja też najprawdopodobniej zachoruję na raka.
Nie zaufam nigdy żadnemu mężczyźnie, bo mój ojciec miał złe relacje z moją mamą i każdy mężczyzna mnie zrani. Nigdy nie będę szczęśliwa. Nie mam ręki do ciasta i na pewno mi się nie uda. W pierwszym liście do Koryntian, drugim rozdziale, szesnastym wersie są napisane wspaniałe słowa. Bo kto poznał myśl Pana, tak by go pouczać. My natomiast jesteśmy myśli Chrystusowej. W innym przykładzie czytamy, że my mamy umysł Chrystusa. I to jest dobra nowina dla nas. Skoro mamy umysł Chrystusa, jesteśmy myśli Chrystusowej, to znaczy, że możemy przemieniać nasze myśli, nasz umysł na podobieństwo Chrystusa. Możemy upodabniać się w naszym myśleniu do Jezusa, a wtedy wszystko to, co jest zamierzeniem Boga dla nas, stanie się naszym udziałem. To, co dobre, to, co piękne, to, co wspaniałe, to, co szczęśliwe, radosne, to wszystko stanie się naszym udziałem, jeżeli będziemy odnawiać nasze myśli na wzór Chrystusa. Chrystus miał dobre myśli. On patrzył na cel, nie patrzył na przeszkody, które są wkoło i wypełniał zadanie, które miał, które miał przygotowane. I jego myśli nie były złe, jego myśli były dobre. A nasz umysł nowonarodzonej chrześcijanki jest również właśnie takim umysłem, umysłem Chrystusowym. Kolejny fragment, który jest taki obiecujący, który pokazuje nam, jak mamy walczyć, bo to odnawianie umysłu na wzór Chrystusa Słowem Bożym, który jest potężnym orężem, jest walką. Jest to bardzo trudny, chyba najtrudniejszy, najtrudniejszy proces w naszym życiu. I być może będzie to proces żmudny, być może będzie trwał nawet kilka lat, ale jeżeli rzeczywiście odnowimy nasze myśli na wzór Chrystusa, to wtedy naprawdę mamy szansę na szczęśliwe, pogodne, radosne życie. W drugim liście do Koryntian, w dziesiątym rozdziale, trzeci, piąty wers, czytamy, że bo chociaż żyjemy w ciele, nie walczymy według ciała. Narzędzia naszej walki nie są cielesne, a jednak za sprawą Boga mają moc burzenia warowni. Nimi też burzymy wrogie zamiary i wszelką zuchwałość podnoszącą się przeciw poznaniu Boga. Nimi zniewalamy każdą myśl do posłuszeństwa Chrystusowi. Mamy potężny oręż i potężną moc do tego, żeby burzyć twierdze warowne i do tego, żeby każdą złą myśl poddawać pod posłuszeństwo Chrystusowi. Naszym orężem jest Słowo Boże, które jest ostrzejsze niż miecz obosieczny. I tym Słowem możemy ogłaszać nasze zwycięstwo. I to Słowo mówi, że Kto jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare przeminęło i stało się nowe. Możemy ogłaszać, że stare myśli, stare twierdze warowne, które burzymy Słowem Bożym, przemijają, zostają burzone, a wszystko staje się nowe, bo w Chrystusie jesteśmy nowym stworzeniem. Możemy ogłaszać słowo z Ewangelii Jana, które mówi, że właśnie do tych Żydów, którzy uwierzyli, Jezus powiedział: jeśli wytrwacie w moim słowie, to istotnie jesteście moimi uczniami i poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawda o naszych myślach jest taka, że zwycięstwo należy do Jezusa, że Bogu zależy na tym, żebyśmy odnawiały swoje myślenie, żebyśmy odnawiały swój umysł, żebyśmy każdą złą myśl poddawały w posłuszeństwo Jezusowi, żebyśmy mocą Słowa Bożego burzyły każdą twierdzę diabelską na temat nas, negatywną, która nas zatrzymuje, która nie pozwala nam iść do przodu. I chciałabym teraz wznieść pierwszą modlitwę i właśnie zburzyć każdą twierdzę warowną. Powtarzaj, proszę, przypomnij sobie, zastanów się, jaką twierdzę warowną wybudował diabeł na twój temat w twoim umyśle, która cię zatrzymuje. Kochany Ojcze Niebieski, ja wywyższam Cię, wywyższam Cię, Panie, wywyższam Cię, bo Twoje słowo ma potężną moc, bo Twoje słowo daje nam wspaniałe obietnice, bo mocą Twojego słowa ja mogę burzyć wszelką diabelską twierdzę warowną i poddawać każdą e, złą myśl pod posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi i odnawiać swoje myślenie, odnawiać się e, w swoim myśleniu na wzór Chrystusa, bo Ty, Panie, dałeś nam, dałeś nam umysł Chrystusowy, dałeś nam myśl Chrystusową. I Panie, Ty chcesz, byśmy myślały na Twój sposób, by nasze myśli były przepełnione dobrymi myślami, tym, co dobre, Boże, po to, żebyśmy wzrastały, po to, byśmy, by nasze życie było właśnie dobre, po to, by nasze życie przynosiło dobre owoce. Dlatego teraz mocą Twojego słowa, że to, co dawno minęło, a teraz wszystko stało się nowe, burzę wszelką twierdzę warowną złych rzeczy, które diabeł wybudował w moim umyśle i w umyśle każdej siostry, która teraz modli się ze mną. Ja się o to modlę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. W liście do Efezjan, w drugim rozdziale czytamy: do takich ludzi zresztą my wszyscy niegdyś należeliśmy. Targały nami żądze ciała, jego pragnienia i pomysły. Byliśmy z natury warci gniewu, zupełnie tak, jak pozostali. Czy kontrolujesz swoje myśli? Czy nauczyłaś się wybierać, o czym będziesz myśleć? Czy w ciągu jednej minuty przez swój umysł przewala się ponad sto myśli? Wiecie, ostatnio uzmysłowiłam sobie, że Właśnie tak ze mną jest, że mój umysł to dosłownie śmietnik, że potrafię w ciągu zaledwie kilku chwil myśleć o wielu różnych rzeczach naraz. I nie jestem z tego zadowolona. Postanowiłam zacząć walkę właśnie z moim umysłem i poddać go pewnej duchowej dyscyplinie i decydować o tym, o czym będę myśleć. Nie chcę myśleć o wszystkim naraz, ale chcę myśleć o tym, co dobre, o tym, co Boże, o tym, co duchowe i Chrystusowe. Czy potrafisz się skoncentrować? Czy masz tak zwany wędrujący umysł? Czy na przykład w czasie spotkania niedzielnego, w czasie słowa, które jest mówione na początku, zachwycasz się nim, naprawdę rozkoszujesz, a potem po dziesięciu minutach okazuje się, że twój umysł jest już w centrum handlowym, albo gotuje niedzielny obiad, albo też spotyka się z bohaterami serialu. Czy potrafisz się skupić właśnie na spotkaniu? Wiecie, cały czas toczy się walka, żyjemy, toczymy nieustanną walkę. Polem walki jest nasz umysł. Toczymy walkę z siłami ciemności. To duchowa walka, nie fizyczna. Diabeł doskonale wie, że jeżeli twoje myśli będą w czasie spotkania wędrować, to tak naprawdę niewiele będziesz miała z niego pożytku i z ciebie nie będzie żaden pożytek, bo nic z tego spotkania nie wyniesiesz. Dlatego będzie robił wszystko, żeby podrzucać ci mnóstwo różnych, przeróżnych myśli, w ogóle nieistotnych, które będą zaśmiecały swój umysł. Możemy na to nie pozwolić, możemy zacząć wybierać, o czym chcemy myśleć. Podobnie dzieje się, zauważyłam u siebie, w czasie czytania jakichś książek, które może nie są takie lekkie, łatwe i przyjemne, ale wymagają skupienia. Okazuje się, że mam problemy ze skupieniem się, z koncentracją i bardzo często odpływam myślami w czasie czytania i potem muszę powracać do przeczytanych stron jeszcze raz, bo zupełnie nie pamiętam, o czym czytałam. Czy tak też masz? Czy tak ci się zdarza? Wiecie, łapię się też na tym, że w czasie rozmowy moje myśli również odpływają. Po prostu potrafię się zawiesić i zacząć myśleć zupełnie o czym innym i okazuje się, że zupełnie przestałam słuchać osoby, która do mnie mówi. Na pewno nie jest to dobre. Na pewno nie podoba się to Bogu i na pewno diabeł nas po prostu w ten sposób okrada, w ten sposób nas pokonuje. Dlatego proponuję, żebyśmy rozpoczęły właśnie taką duchową walkę o oczyszczenie naszych myśli, o to, żeby poddawać się pewnej duchowej dyscyplinie, o to, żeby nie pozwalać, żeby one właśnie błąkały się w różne miejsca, które nie mają zupełnie żadnego znaczenia dla nas. W liście do Rzymian w dwunastym rozdziale, drugim wersie czytamy: Nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku. Niech was przeobraża nowy sposób myślenia, abyście potrafili rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe.
Chciałabym teraz wznieść kolejną modlitwę i ogłosić to słowo, żeby przeobrażał nas nowy sposób myślenia, że właśnie e, chcemy myśleć w nowy sposób, po to, by rozpoznać, co jest wolą Bożą, co jest dobre, przyjemne i doskonałe. Ojcze Niebieski, kochany Tatusiu, ja w imieniu Jezusa Chrystusa zanoszę do Ciebie tę modlitwę. Ja, Panie, ogłaszam nad moimi myślami, że przeobraża mnie teraz nowy sposób myślenia. Moje myśli e, mają dążyć do Ciebie, moje myśli mają przemieniać się i stawać się Twoimi myślami. Ja w imieniu Jezusa Chrystusa sprzeciwiam się wszelkiemu bałaganowi, który jest w moich myślach, wszelkiemu bałaganowi, który jest w moich, w moim umyśle, wszelkim wędrującym myślom, które nie pozwalają mi się skoncentrować w czasie spotkania modlitewnego, w czasie studiowania Słowa Bożego, czy czytania jakichś mądrych rzeczy, Boże, czy rozmowy ważnej. Ja sprzeciwiam się tym wędrującym myślom. Ja ogłaszam, ogłaszam dyscyplinę duchową, ogłaszam dyscyplinę nad tymi myślami i ogłaszam, że moje myśli się przeobrażają, że moje myśli że no, się przeobrażają na nowy sposób myślenia. Ja, Panie, chcę myśleć tylko o tym, co jest dobre, przyjemne, doskonałe, co jest wolą Bożą. I e, ja modlę się też o każdą dziewczynę, która modli się razem ze mną, żebyś przeobrażał nasze myśli, przeobrażał, byśmy myślały o tym, co Twoje. Ja zanoszę tę modlitwę w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Tylko przez przemieniony umysł będziesz mogła podążyć za duchem, a nie za ciałem. Dopóki twój umysł będzie nieprzemieniony, dopóki twój umysł będzie e, pełen różnych, przeróżnych, niedobrych myśli, nie będziesz mogła mieć prawdziwych, intymnych relacji ze Stwórcą, z Jezusem. W Księdze Mądrości w pierwszym rozdziale, piątym wersie czytamy, że Święty Duch Karności ujdzie przed obłudą i usunie się od niemądrych myśli. Duch Święty usuwa się od nas wtedy, gdy nasze myśli są niemądre, gdy nasze myśli są wręcz głupie. Zrób raz na jakiś czas inspekcję swoich myśli. Zastanów się, o czym najczęściej myślisz. Pamiętaj, że twoje myśli w końcu przełożą się na to, kim będziesz, jak będziesz działać. Jeżeli twoje myśli będą negatywne, będziesz nieszczęśliwa i w końcu unieszczęśliwisz innych. Czasami wydaje nam się, że źródło naszych problemów tkwi w otoczeniu, w naszym mężu, w naszych dzieciach. A może się okazać, że to właśnie twój zły sposób myślenia jest największym problemem. Pamiętaj, że twój umysł jest polem walki, że toczy się cały czas bitwa, a ty jesteś środkiem w tej bitwie. O czym mamy myśleć? W liście do Filipian w czwartym rozdziale jest napisane, że w końcu, bracia, rozmyślajcie o tym, co prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe, czyste, miłe, godne polecenia. Może uchodzić za wzór i zasługuje na uznanie.
Dyscyplinuj swoje myśli, żeby myślały właśnie o Bożych sprawach, o tym, co czyste, co miłe, co godne polecenia, co może uchodzić za wzór, co zasługuje na uznanie, co jest zaletą, co jest czymś dobrym. W jaki sposób, jak przemieniać te myśli? Przemieniamy swoje myśli w bliskich relacjach z Panem, rozważając Jego Słowo, studiując Jego Słowo, tak jak jest to napisane w Psalmie pierwszym, że o jak szczęśliwy jest ten, kto nie kieruje się radą bezbożnych, nie przesiąkł podłością grzeszników, nie zajął miejsca w gronie szyderców, a jego rozkosz to prawo Pana. Nad nim rozmyśla za dnia oraz nocą. Będzie jak drzewo zasadzone wśród strumieni, które wyda owoc we właściwym czasie. Jego liść nie pożółknie, a czego się podejmie, to skończy z powodzeniem. Rozmyślaj nad Bożym Słowem, studiuj Boże Słowo, nie czytaj pobieżnie, ale studiuj, rozważaj. Niech ono zapadnie w Twoje serce, niech ono mieszka w Twoim sercu. Myśl o nim nieustannie, a wtedy nie będziesz myślała o głupich rzeczach, nie będziesz myślała o rzeczach nierozważnych, niemądrych. Kolejną wskazówkę daje nam, daje Dawid w Psalmie sto czterdziestym trzecim. Dawid, który akurat przeżywał bardzo ciężkie chwile, bo mówi, że omdlewa we mnie mój duch i trwoży się we mnie serce, ale nie skupia się na tym, co negatywne, nie skupia się na przyczynie tego złego stanu, w którym się znalazł, ale mówi, że wspominam dawne dni, rozmyślam o wszystkich Twych dziełach, rozważam czyny Twoich rąk. Rozważaj to, co Bóg dla ciebie zrobił. Wspominaj Jego dzieła. Otwieraj Biblię i czytaj o tym, co zrobił dla innych, a to naprawdę pomoże ci zdyscyplinować twoje myśli. Głośno sprzeciwiaj się myślom, które są przeciwne poznaniu Boga. Myślom niewiary, zwątpienia, nieprzebaczenia, krytycyzmu, oskarżenia. Pamiętaj, że to ty wybierasz. To ty wybierasz, jakie myśli będą panowały w twoim sercu, jakie myśli będą dominowały w twoim sercu. Nie mamy wpływu na to, jakie myśli do nas docierają z różnych stron, ale mamy wpływ na to, jakie myśli za-, zapuszczą korzenie w naszym sercu. Odnawiaj swój umysł na podobieństwo Chrystusa. Ostatnio w naszym kościele padło takie wspaniałe proroctwo dotyczące myśli. Wymień swoje myśli na moje. Myśl za myśl. Oddaj mi złe myśli o sobie i innych, a weź moje. Niezwykłe, niesamowite proroctwo. Oddajmy Bogu nasze złe myśli. Ogłośmy nad tymi myślami właśnie słowo Jezusa Chrystusa. O tym, co dobre, chwalebne, pożyteczne, wspaniałe, godne uwagi, godne uznania. O tym właśnie myślmy. Nie wpatruj się w to, co widzialne, nawet jeżeli będą to jakieś niesprzyjające okoliczności, ale wpatruj się w to, co niewidzialne, w Boga, który jest doskonały, dobry, cierpliwy, łaskawy, wierny, pełen przebaczenia.
Pamiętaj, że toczy się walka o twój umysł, ale Jezus mówi o sobie, jam zwyciężył świat. I w nim jest zwycięstwo. Będzie to długi proces, na pewno będziemy, bo też biorę udział w tym procesie, będziemy ponosiły porażki, ale zwycięstwo należy do naszego Pana. I chciałabym teraz ogłosić właśnie Boże zwycięstwo nad naszymi myślami. Chciałabym zamienić każdą swoją złą myśl na myśl Chrystusa, na myśl o tym, co dobre i chwalebne. O tym, że On umarł za nas na krzyżu, po to, żebyśmy miały dobre myśli i żyły szczęśliwym życiem. Ojcze Niebieski, ja w imieniu Jezusa Chrystusa oddaję Ci teraz każdą dziewczynę, która modli się ze mną, Panie, i ja ogłaszam Twoje zwycięstwo nad naszymi myślami. Ja, Panie, ogłaszam Twoje słowo, które powiedziałeś, Boże, myśl za myśl. Oddaję Ci, Boże, każdą złą myśl na temat mnie samej, Boże. Oddaję Ci każdą złą myśl o, o mojej pracy, o przyszłości i zamieniam je, Panie, na Twoje myśli, na dobre myśli. Ty, Panie, powiedziałeś w swoim słowie, jam zwyciężył świat. I to ogłaszam. Ty, Panie, powiedziałeś, że to, co stare minęło, to wszystko stało się nowe. Ty, Boże, powiedziałeś, że Twoje słowo jest ostrzejsze niż miecz obosieczny, że Twoje słowo jest potężne. Boże, Ty wywyższyłeś swoje słowo. Ja wiem, że Twoim słowem, Twoim słowem ja burzę każdą twierdzę diabelską, Boże. I ogłaszam Twoje zwycięstwo, Boże. Ja wiem, że jest to bardzo długi proces, ale Boże, yy, bądź zatem ze mną wtedy, gdy będą trudne chwile, gdy moje myśli będą chciały być takie negatywne, Boże. Wtedy przypominaj mi, Panie, to słowo. Przypominaj mi, Boże, o tym, że mam myśleć o tym, co dobre, co szlachetne, co Twoje. Myśleć o wszystkich Twoich dziełach, o tym, czego dokonałeś w moim życiu, po to, żeby mój umysł się przemieniał na Twój wzór, Boże. Ja nie chcę się wpatrywać w okoliczności, nie chcę się wpatrywać w to, co widzialne, ale chcę wpatrywać się, Panie, w Twoje słowo i przesiąkać Twoim słowem po to, żeby mój umysł się odnawiał, po to, żeby mój umysł coraz bardziej przypominał Twój umysł, Jezu, i po to, żeby być coraz bardziej podobną do Ciebie, Panie, po to, żeby świecić Twoim światłem, Boże. I ja się o to modlę za każdą dziewczynę, która modli się ze mną i ogłaszam Twoje zwycięstwo przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, dzisiaj rozważałyśmy bardzo trudny temat, najtrudniejszy ze wszystkich możliwych. O tym, że nasze myśli, nasz umysł to pole walki, ale pamiętaj, że nie jesteś sama w tej walce, że masz Jezusa, który zapewnia, że daje ci oręż do tego, żeby burzyć twierdze warowne diabelskie, które diabeł wybudował. I do ciebie należy zwycięstwo, bo Jezus już zwyciężył. Pamiętaj, że masz zamieniać każdą swoją złą myśl na myśl, którą daje Jezus. Dobrą myśl. A wtedy zobaczysz zmiany w twoim życiu. I tego życzę Tobie i sobie. I błogosławię was, dziewczyny. Do zobaczenia. Do następnej soboty. Pa, pa.
No.